Cześć, witajcie. Ja dzisiaj będę robiła zupkę warzywną, włoską, minestrone. Znajdują się w tej zupce przeróżne warzywa. Ja dziś użyję tak: kabaczek. Taki mam mały, młodziutki, nieduży, więc go pokroję ze skórką. Cebulka dymka, jest jej niezbyt dużo, ale jest ona bardzo aromatyczna. Fasolka szparagowa, seler naciowy, też zerwałam z ogródka, on nie jest jakiś taki duży, delikatny, młodziutki. 3 pomidorki obrałam ze skórki. I co tu mamy jeszcze? Paprykę. No i oczywiście to wszystko trzeba drobno posiekać. I mam jeszcze około 1,5 litra bulionu, więc będzie mi on potrzebny. Więc zabieramy się do pracy. I zapomniałam jeszcze dodać, że potrzebna będzie marchewka. 2-3 marchewki w zależności. Mojej było 4, bo z ogródka, czyli mniejsze trochę. I tak, posiekałam już kabaczka ze skórą, bo on był młodziutki. W kosteczkę posiekałam pomidory. Tutaj mamy fasolkę, seler i paprykę. Wracając z ogrodu jeszcze znalazłam żółtą już papryczkę chili, więc też połóweczkę skroiłam tak dla smaku. <clears throat> Tu mam jeszcze pokrojoną cebulkę i potrzebna będzie jeszcze łyżeczka bazylii. I to wszystko. Do garnczka teraz wlewam jakąś łyżkę oliwy z oliwek, u mnie taka. I wrzucam cebulkę. Muszę ją podsmażyć tak, tylko zeszklić. I do zeszklonej cebulki dołożyłam marchewkę. Kiedy nam się warzywka tak minutkę podduszą, dokładam kolejne, czyli fasolkę, seler naciowy i paprykę. Pięknie kolorowo już to wygląda. Podduszę teraz pod przykryciem tak ze 2 minutki i później z minutę bez pokrywki już. Po około 3 minutach dokładam pomidorki i łyżeczkę bazylii. Od razu tutaj sobie przesypię i później wszystko wrzucam do garnka i będę też dusiła. No i dołożyłam pomidorki i teraz poczekam, aż warzywa będą takie lekko, lekko miękkie, takie al dente. I dołożę na końcu cukinię.
I teraz, kiedy widzimy, że nasze warzywka już są miękkie, prawie miękkie, dokładamy cukinię. I dalej dusimy aż do miękkości. Oczywiście ja zawsze do pomidorków dodaję szczyptę cukru, więc odrobinę cukru, może nawet trochę więcej, w zależności od tego, co lubicie. Po jakiejś minucie od włożenia cukinii wkładam jeszcze 2-3 łyżki makaronu, może nawet 4, w zależności ile mamy bulionu, tak? Ja tutaj mam 4 łyżki bardzo drobnego makaronu, ale ja nie mam drobniejszego, więc wkładam taki. I oczywiście po wymieszaniu zalewam wszystko bulionem i gotuję, aż wszystko będzie miękkie. Kochani, i moja zupka minestrone już jest gotowa. Jest bardzo smaczna, pożywna, lekkostrawna. W sam raz na lato. Kochani, polecam Wam bardzo. Cześć.